Co to za pojazd? To trudna zagadka. To bowiem wóz w przebraniu. Amerykański lekki czołg M pięćset pięćdziesiąt jeden Sheridan, ucharakteryzowany na sowiecki bojowy wóz piechoty B M P jeden. W taki sposób Amerykanie w latach osiemdziesiątych przygotowywali się do starcia z Układem Warszawskim. Imitowanie sowieckiego sprzętu pancernego było jedną z najbardziej niezwykłych misji amerykańskiego czołgu, który powstał w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku z myślą o wykorzystaniu przez zwiad i spadochroniarzy. Ważący niecałe szesnaście ton pojazd uzbrojono w armatowyrzutnię kalibru stu pięćdziesięciu dwóch milimetrów. Powstało tysiąc siedemset sztuk. Część wysłano do Wietnamu, ale tam nie sprawdziły się. Sheridany zaczęto wycofywać z jednostek pod koniec lat siedemdziesiątych. Dla trzystu trzydziestu egzemplarzy znaleziono nowe zastosowanie. Podczas ćwiczeń udawały sowieckie bewupy, działa przeciwlotnicze Szyłka, haubice Goździk i czołgi.